Witajcie moi drodzy. Mamy trzeciego lutego, sobota. E, siedem kilometrów temu rozpocząłem siódmy półmaraton. No i biegniemy. Pogoda nie rozpieszcza, ale będzie dobrze. Przynajmniej nie pada i nie ma błota, także lecimy. Let's go! No i zbliżamy się już powolutku do końca zimowych półmaratonów. No i szykuję sobie takie zwieńczenie tego czasu jakimś takim dłuższym dystansem. Dlatego dzisiaj biegnę sobie trasą, którą będę biegł. Mam tutaj prawie trzynaście kilometrów i to będzie moja droga na zwieńczenie tego zimowego biegowego wyzwania. Pobiegnę w prawo na Bobrowniki, a teraz biegnę na Katowice. Także będzie ciekawie. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Rozpadało się strasznie. Muszę się śpieszyć, bo mam do domu z jakieś dwanaście kilometrów. Także dzisiaj troszkę już przegiąłem dwadzieścia pięć. Mamy prawie osiemnaście i pół kilometra. Pada, przestaje, pada, przestaje. Także czuję się jak wyciągnięty z pralki, ale bez wirowania. Dobra, biegniemy, mamy pięć kilometrów do celu. Let's go!
Powiem wam, że stanąłem na przystanku, żeby sobie zawiązać buty, bo po prostu przez ten deszcz sznurówki mi się rozwiązują. Nie martwcie się, wyprę tę ławkę. Okej. Jeden down. Udało się. Fajnie te równe e, cyfry wyglądają. czterdzieści i dwadzieścia pięć kilometrów, czterdzieści tygodniowo na tę chwilę w sobotę i dwadzieścia pięć kilometrów przebiegnięte. Jutro powtórka, ale jutro, e, jutro już będę robił tylko półmaraton, bo dzisiaj, dzisiaj była tylko taka e, krótka przebieżka, rekonesans trasy, bo być może na koniec, tak jak już wspominałem, na zwieńczenie tego zimowego e, cyklu półmaratonów może będzie podwójne dwadzieścia pięć. Zobaczymy. Dobra, do jutra. Trzymajcie się.